Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałam Wam pokazać album. Jest to album na pierwszy rok życia dla Sebastiana. Jest to syn mojej kochanej szwagierki, gdzie mój mąż jest chrzestnym. I postanowiłam zrobić taki album troszeczkę w innej formie, to znaczy ma kilka nowych rozwiązań, a przede wszystkim nowością dla mnie jest to, że album był robiony typowo pod zdjęcia, ponieważ zdjęcia wywołaliśmy wszystkie, które posiadaliśmy, no nie wszystkie, ale te, które my posiadaliśmy, więc rodzice Sebastiana nie wiedzą w ogóle o tym albumie. Dobór zdjęć jest nasz i nie wiem, czy będą z tego zadowoleni. Mają kilka opcji, żeby sobie jeszcze jakieś swoje zdjęcia dodać, ale tak naprawdę zdjęcia są przyklejone na stałe, jak gdyby bez większej możliwości wymiany ich. Podocinane są w niektórych miejscach na wymiar, ale o tym za chwileczkę. Bardzo fajnie pracowało mi się właśnie typowo pod te zdjęcia, dlatego że wiedziałam, z której strony chcę użyć danych zdjęć, w którą stronę te zdjęcia mają być, czyli czy mają być w pionie, czy w poziomie. I pod konkretne zdjęcie robiłam miejsce na to zdjęcie. One są chronologicznie ułożone, więc no, z tego, co mieliśmy właśnie pod ręką, wybieraliśmy, więc bardzo fajne doświadczenie, powiem Wam. Naprawdę sympatycznie się robiło. Te zdjęcia oczywiście, jak już mówiłam, są wklejone, więc częściowo są pozasłaniane, ale też zupełnie inaczej ten album prezentuje się ze zdjęciami niż taki prosty. I mój prosty wniosek jest jeszcze taki, że niepotrzebnie zaklejamy, tworząc te piękne nasze albumy, tyle miejsc przeznaczonych na zdjęcia dodatkowymi kolorowymi papierami. Zresztą zaraz może o tym dopowiem. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi, ale to momencik. Powiem Wam jeszcze tak pokrótce, z jakiej kolekcji było robione. Była to kolekcja właśnie 6x6 z Dovercraft. Papiery mają gramaturę 150 gram, więc one nie są grube i powiem Wam, że zabierałam się do nich trochę jak pies do jeża. Dawno je kupiłam i odleżały swoje, ale ponieważ są w bardzo fajnych kolorach, takich nietypowych i można właśnie było je jakoś tak fajnie wykorzystać, więc w końcu się zabrałam. I słuchajcie, okazuje się, że te papiery bardzo fajnie się przyklejają, one bardzo szybko łapią i nie zostawiają tego śladu. Bałam się, że będzie prześwitywał klej, to miejsce po klejeniu, gdzieś, gdzie więcej tego kleju zostanie. Nie zostawało i bardzo fajnie można było wykorzystać. Tu było 72 sztuki, więc jeszcze sporo mi zostało, być może na jakiś kolejny albumik. I kilka niebieskich Kart, stron było z tego zestawu Uroczy Królewicz z Craft O'Clock. Kilka dodatków właśnie już też z Craft O'Clocku, tych nowszych i z tych starszych. No, chyba nic tam więcej nie było. Żadnych takich dodatków. Jak widać, okładka jest bardzo prosta. Kółko, wycięty element. To jest tekturka wyembosowana na złoto. Podklejona, nic więcej nie ma. Tu przewiązałam tylko sznureczkiem, do tego dowiązałam kokardkę i tutaj nawlekłam kilka koralików. Tył jest gładki, no, jedynie stempelek zrobiony. I okładka również z Craft O'Clock, ta laminowana, ona jest na tyle fajna, uniwersalna, że tutaj tyłu nawet nie zaklejałam. Z przodu tylko jedna karta. Jest tutaj 5 kart. <laughs> No i blondynka zamiast dodać szerokość grzbietu odjęłam, więc grzbiet jest wyjątkowo mały. Zobaczcie, on jest taki dość, że tak powiem, na styk. Zawiązywany jest właśnie na kokardkę i sznureczek. Ponieważ w większości już jest wypełniony, to już dużo więcej nie dojdzie, więc nie będzie się rozchylał. No cóż mi się tutaj stało? No tak to jest, jak chce się coś pokazać. Poplątały się sznureczki z tasiemkami. Dobra, poszło. Pierwsza strona ma właściwie okładka. Jest to kieszeń, przy której użyłam dziurkacz Marty Stuart, który mi się udało zdobyć z drugiej ręki, ale mam. Jestem bardzo zadowolona. I tu jest miejsce, zobaczcie, takie sznureczki do przymocowania testu. To jest mój test <laughs> ciążowy. Mam nadzieję, że szwagierka zachowała swój. Jeśli nie, pomyślałam sobie, że tutaj w to miejsce mogłaby wpisać liścik, jak czekała <clears throat> na młodego swojego potomka i włożyć jako rulonik. Nie chciałam się dopytywać, żeby nie zdradzać nic, więc tak to wygląda. Tu mamy matę na zdjęcia, a tu mamy taką książeczkę. <clears throat> Jak widać, moje USG. Są to białe, gotowe już takie brokatowe literki, naklejki, one są troszeczkę grubsze, które przyciemniłam. Ten biały jakoś tak tu się za bardzo odbijał. Przyciemniłam tylko tuszem. <clears throat> Przepraszam, coś mi weszło. I słuchajcie, to jest taka książeczka na zdjęcia USG. To są oryginalne zdjęcia zdjęć USG, które wydrukowałam. Mam nadzieję, że szwagierka będzie mogła sobie włożyć swoje.
Pomysł na taką książeczkę ściągnęłam ze swojej książeczki. Zobaczcie, taką oryginalną miałam ja swoją, więc ją rozłożyłam, odrysowałam, powycinałam. Bardzo fajne, bardzo fajne, pomysłowe. Na pierwszej stronie jest to jeszcze czas, jak widać, mamusi z brzuszkiem, więc pierwsze zdjęcie zamieszczone. Tak jak mówiłam, kilka miejsc, żeby młodzi sobie mogli podziałać jest, więc tutaj kolejne zdjęcia, oni mieli piękną sesję brzuszkową tak zwaną, więc myślę, że tu właśnie będą mogli wykorzystać. Tu nawet jest miejsce na większe zdjęcie i tutaj również. To jest łączenie papieru, tu nie ma kieszonki, jest przygotowana mata. W każdej stronie jest właśnie dodatkowa mata, oklejona z jednej strony papierem, z drugiej strony jest miejsce. Pomyślałam, ponieważ tego papieru miałam sporo i mogłam również okleić, ale pomyślałam, że tutaj jest właśnie świetne miejsce na zapiski, żeby coś opisać, wpisać daty, wpisać jakieś ważne informacje. Także zostawiłam to, żeby rodzice mogli to wypełnić według swojego uznania. Naprawdę niewiele będą mieli tutaj roboty, więc chociaż tyle zostawiłam. Także każda strona mieści właśnie taką kartę. Na następnej stronie małego nie zasłaniałam. Mam nadzieję, że mi głowy za to nie urwą, ale po prostu on jest tak kochany i przeuroczy, że zostawiłam. No, zwłaszcza tutaj, zobaczcie, jak się pięknie uśmiecha. No, to zdjęcie zrobiło już robotę tej stronie tak naprawdę, bo kiedy to przyłożyłam na tym niebieskim tle, to tutaj naprawdę nie trzeba było wielu więcej ozdobników, bo samo dziecko jest przeurocze. I to, co mówiłam, że nie ma sensu wklejać papieru, którego i tak później ewentualnie kawalątek tylko będzie wystawał po przyklejeniu zdjęcia. Więc no tak jak już tutaj zacznijmy od tej strony. Tu jest klapka, książeczka otwierane na dół. I to wszystko jeszcze jest nam kieszonką, gdzie mamy tagi, gdzie możemy również jakieś informacje wpisać. A po tej stronie to jest również mojego najmłodszego syna opaska, którą dzieci mają w szpitalu po urodzeniu, więc myślę, że szwagierka również taką posiada i będzie mogła przymocować. To jest tylko teraz w celu pokazowym. I tutaj są już gotowe rameczki. One są kupowane razem z tym papierem, z kolekcją, ponieważ w takich samych kolorach było, bardzo mi się to podobało, więc zdjęcia już są przycięte i przyklejone jest to na stałe. Kolejna strona, no tutaj <laughs> śpiąca, więc nie zasłaniałam twarzy. Uroczy maluch.
I zobaczcie, tak samo tutaj spogląda świetnie. Również z tej kolekcji były takie guziczki sowy. No oczywiście nie muszę mówić, że ta strona z sowami to mnie urzekła przy wyborze tego papieru, także nie mogło zabraknąć. I tu mamy otwieraną klapeczkę, gdzie jest zdjęcie. I mamy do boku, do boku i tu miejsce na kolejne zdjęcia. Kolejne strony są stronami bliźniaczymi. 50% mamy, 50% taty. I one są jednakowe, zawiązywane na sznureczek. Tu jest również ta rameczka użyta. I tu mamy kieszeń, dwa tagi, a tu jest książeczka, taka harmonijkowa. Z jednej, z drugiej strony zdjęcia. Zobaczcie, naprawdę ten album ze zdjęciami zupełnie inaczej się prezentuje. I po stronie dla taty jest identycznie zawiązywane na sznureczek, na kokardkę, na wstążeczkę satynową, kieszeń, mata, dwa tagi i również książeczka harmonijkowa z miejscem. No tu jedno zostało, ponieważ już nie mieliśmy taty więcej, zwłaszcza w tym układzie już nie chciałam mieszać pion, poziom i tak dalej. To jest, zobaczcie, jest troszeczkę takie grubsze z odstępem, żeby te wszystkie zdjęcia tam się pomieściły. Tu mamy zwykły belly band. Dobra, tego już nie wyciągam. <laughs> To moje najstarsze dziecko, więc pewnie będzie miało mi za złe, że cokolwiek pokazuję. I tu są dwustronnie oklejone zdjęcia, maty ze zdjęciami. Dobrze, tamto już żeby nie wyszło. Obrócimy w drugą stronę. O, jest. Jest sam Sebuś. A tu mamy stronę, którą robiłam po raz pierwszy. Nie wyszła mi idealna, zresztą za chwilkę zobaczycie, ale robiłam to z tutorialu Katarzyny Kędzierskiej ze strony Craft O'Clock Inspiracje. Jest to książeczka pop-up. Zobaczcie, tutaj otwieramy i mamy 4 mniejsze zdjęcia, dlatego mówiłam, podoklejane są już, ponieważ szwagierka nie jest kraftowa, jest bardzo zdolna i myślę, żeby sobie świetnie poradziła, no ale ją wyręczyłam w tym. Podocinałam również tutaj te zdjęcia i ta moja nieidealność polega na tym, że trzeba tej książeczce trochę pomóc, <laughs> więc następnym razem się postaram lepiej to zrobić. I zamykane na wskazóweczki, przytrzymuje nam całość. Tu są stempelki, które porobiłam brązowym tuszem, powycinałam. To również ze stempelków.
Kolejna strona. Kolejna strona to jest podwójna kieszeń. Tu mamy książeczkę, można mniejsze zdjęcia tutaj przykleić lub również opisy zrobić. I mamy dwie kieszenie, w których są na razie po jednej macie dwustronnie oklejonej. I ta książeczka. I tutaj na okładkowej stronie mamy kopertkę. Kopertka właśnie wiązana jest na te guziczki. Guziczki są przyszywane. Bałam się je przyklejać klejem na gorąco, ponieważ kiedy by pracowało, bałam się, że to po jakimś czasie odpadnie, więc są normalnie przyszyte do kartki i myślę, że w ten sposób będą trwalsze. Na końcu mamy tutaj taki wózeczek. I tutaj umieściłam kilka mat czystych, a także zdjęcie, które przycięte, którego nigdzie nie umieściłam. Jest jeszcze kilka innych luźnych zdjęć, które nie zostały wykorzystane, ale one będą dodane w osobnej kopertce. I ta kopertka też jeszcze sporo innych zdjęć przyjmie, dlatego że jest zrobiona, zobaczcie, taką harmonijką jest i myślę, że spokojnie, spokojnie kilka więcej zdjęć pomieści. Tak to wygląda mój grubasek na pierwszy rok życia Sebastiana. Mam nadzieję, że mu się bardzo spodoba i że będzie to fajną pamiątką. Dajcie znać, co Wy o tym sądzicie, jak Wam się podobają moje rozwiązania. Dziękuję i do zobaczenia się w następnym filmie. Pozdrawiam, pa!